Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Niestety nie udało mi się nagrać takiego długiego vloga, jakiego bym chciał, bo cały czas coś. Jak myślałem, że będziemy robić długo, to robiliśmy krótko, to mówię sobie, zrobię następnego dnia. Później się zepsuła sieczkarnia i tak dalej, także cały czas coś mi przeszkadzało. Dzisiaj też miałem właśnie sobie nagrać później, bo mam dzisiaj pracuję po prostu z praktykantem i myślałem, że po prostu, znaczy no nie wiedziałem, że będę z nim i mówię, nagram sobie później, a się okazało, że już koniec i to tutaj teraz widzicie, no to są resztki, które muszę podrzucić, które podgarnąć. W tym silosie tutaj mamy teoretycznie, znaczy no nie teoretycznie, po prostu to jest chyba no wynik po prostu z sieczkarni. Mamy tutaj 1500 ton w poprzednim silosie na innej farmie, ale no niestety też nie nagrałem tamtego, bo mówię, na tamtej farmie jak byłem, to chciałem nagrać z tej farmy, no ale no nie wiedziałem, że po prostu tak szybko skończymy. Znaczy może i tyle, że wiedziałem, ale nie sądziłem, że aż tak szybko. I wyszło jak wyszło, dlatego takiego pełnego vloga nie będzie niestety, ale spokojnie jeszcze będziemy, jeszcze mamy dużo materiału do zwożenia. Dzisiaj jest 28, 27 kwiecień. Kończymy żyto na kiszonkę. Żyta skosiliśmy 300 hektarów. Początkowo było bardzo mokre, nie chciało się to, znaczy nie chciało się to ubijać. Cały czas co wjeżdżałem po prostu w pryzmę, to po samą ramę żem siadał. Teraz jest troszeczkę suchsze i jakoś to ładnie wygląda, także tutaj już się fajnie robiło. Ale tak jak mówię, jeszcze nagram wam na pewno nie jednego vloga. Teraz już wiem, że muszę po prostu robić to wtedy, kiedy mam okazję, a nie planować sobie nie wiadomo czego na przyszłość. No i mówię, będzie jeszcze lucerna, będzie jeszcze kukurydza, jeszcze trawa sudańska, także na pewno będzie co nagrywać. Dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, tylko na tej farmie zmieniło się nam po prostu trochę zestawy. Już nie było tej renówki, co była wcześniej. Znaczy kurczę, opowiadam wam tak, jakbyście wiedzieli, a opowiadam z tego względu, że na TikToka nagrywam właśnie dużo filmików takich krótkich, to już nagrałem tam parę z pryzmy, z jednej i z drugiej farmy. Ale to może zaraz wam właśnie pokażę tutaj na YouTubie, jakie zestawy. Tylko właśnie to, co zacząłem mówić, to, że wcześniej właśnie był ten Johnny, co jest tam, z tą fliglem, tylko nie z tym dokładnie, tylko z innym, tylko też takiej samej objętości, jeździł po prostu Entschuldigung, jeździła inna po prostu renówka, tutaj jeździ Man.
No i mówię, kończymy silos, kończymy żyto. W sumie w Polsce jeszcze nie zaczęli, bo jak wrzuciłem na TikToka, to się wszyscy dziwili, że już kosimy i nie wierzyli, że to filmik jest tego roku. Ale my już kończymy. Kurczę, nie zawsze mi to działa. Nieraz nie chce działać, muszę poruszać góra-dół albo bok drugi, żeby zadziałało. Także nic. Mam nadzieję, że do następnego. Trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie.